Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na recenzję procesora, który już jest zainstalowany na tej płycie głównej Asusa, a jest to najnowsza A8 od AMD 7670K. Procesor, poza tym, że mamy odblokowany mnożnik, również posiada dosyć mocny, zintegrowany układ graficzny. W końcu APU. Jak mocny i co to jest za sprzęt? Zapraszam na film od razu na konkrety. Testowany dzisiaj procesor, moi drodzy, AMD A8 7670K to jednostka czterordzeniowa, czterowątkowa, oczywiście z odblokowanym mnożnikiem. Jest to układ wykonany w technologii 28 nanometrów o TDP na poziomie około 95 W. Bazowe taktowanie tego procesora wynosi od 1,9 GHz, czyli mnożnik 19 razy 100 do 3,9. Możemy sobie tutaj wrzucić teścik i zobaczcie, że kiedy oczywiście komputer jest obciążany, od razu to taktowanie oczywiście leci do góry. Jeżeli chodzi o ilość pamięci podręcznej, to jest to 4 MB pamięci drugiego poziomu, nie ma pamięci trzeciego poziomu. Największą taką odczuwaną dla użytkownika zaletą tego APU jest oczywiście zintegrowany układ graficzny. Tutaj mam do czynienia z grafiką serii R7 Radeona. No i oczywiście podobnie jak procesor, jest to układ wykonany w technologii 28 nanometrów, który liczy sobie 384 jednostki cieniujące, 8 jednostek GROB oraz 24 jednostki TMU. Bazowe taktowanie rdzenia to 758 MHz. Możemy troszeczkę to podbić. Natomiast jeżeli chodzi o pamięci, no to tutaj oczywiście to pamięć zależna, taktowanie pamięci zależne jest od taktowania pamięci systemowej, ponieważ komputer, a dokładnie karta graficzna również korzysta oczywiście z pamięci systemowej. Ja tylko przypomnę to, o czym już niejednokrotnie mówiłem i o czym niejednokrotnie pisałem. W związku z tym, iż APU korzysta z tej pamięci systemowej, im szybsze kości posiadamy, tym lepiej oczywiście również dla wydajności całej platformy opartej o ten procesor i o zintegrowaną kartę graficzną. Kiedyś ceny kości były zaporowe. No, większość osób brała albo 1333, albo 1600 MHz. W obecnej chwili można sobie bez problemu pozwolić nawet na kości o taktowaniu 2133 MHz z dosyć niskimi timingami. Natomiast no, jeżeli ktoś buduje też zestaw budżetowy, tak jak w tym przypadku koszt całej platformy to niewiele ponad 1000 zł i mówię tutaj o całym tym komputerze, no to nie będzie też kupował najdroższych pamięci dla paru klatek. To też, no nie oszukujmy się, prawda?
Natomiast teraz przechodzimy już sobie do testów praktycznych. Skupię się tutaj przede wszystkim na zastosowaniu tego wbudowanego układu graficznego. Test, który oceni nam całą platformę, będzie tylko jeden i będzie to PC Mark, test syntetyczny, zaś test, który będzie oceniał wydajność samej tej jednostki procesorowej, również będzie tylko jeden, Cinebench w wersji R15 i też będzie tylko jeden. Pozostałe testy będą w większym bądź mniejszym stopniu oczywiście opierały się tutaj na cały duet procesora plus karta graficzna, czyli będzie to syntetyków 3D Mark, SkyDrive, tutaj ten podtest, a potem już przejdziemy sobie do zastosowań typowo praktycznych, czyli do gier. Jakie gry, słuchajcie? No niestety, ale nie udało mi się tutaj zrealizować jeszcze do tej pory wszystkich gier, które chciałbym Wam pokazać, no ale myślę, że lista będzie całkiem fajna, bo przede wszystkim z tych najbardziej wymagających to będzie Dying Light, gra polskiego studia Techland, będzie oprócz tego League of Legends, tak, czyli LoL, będzie oprócz tego oczywiście CS:GO i oprócz tego będzie również War Thunder, czyli całkiem ciekawy zestaw gier i sprawdzimy, na ile taki układ pozwoli. I na pierwszy ogień idzie Cinebench w wersji R15 i tutaj wynik, moi drodzy, ogólny procesora to 319 punktów. Nie jest to oczywiście szczyt tabeli, to jest chyba jasne. Kolejny z przeprowadzonych przeze mnie testów, czyli 3D Mark SkyDrive. Tutaj widzicie sobie ładnie całkiem radzi nasze APU i to potwierdzają również końcowe wyniki, ponieważ wynik ogólny to 4983 punkty i dokładnie tyle samo wynosi wynik graficzny, czyli 4983 punkty. Ostatni z syntetyków PC Mark, wynik ogólny 3186 punktów. I pierwsza z gier, czyli War Thunder, tutaj minimalna ilość generowanych klatek na sekundę to 48, średnia 79. I co najważniejsze, to oczywiście znajduje odzwierciedlenie w realnej rozgrywce. W tym momencie widzicie no właśnie takie kadry podczas grałem. No i tutaj ponad, czy nawet czasami 80 jest. Oczywiście ilość generowanych klatek spada, jeżeli gdzieś tam się zniżamy, jest więcej tekstu do wyrenderowania. Kolejna gra, czyli LoL. Ilość średnich klatek na sekundę to jest, moi drodzy, 108 przy ustawieniach detali no, dosyć wysokich i natywnej rozdzielczości monitora, to jest dosyć ważne, czyli Full HD. Natomiast podczas rozgrywki ta minimalna ilość generowanych klatek na sekundę podczas takiej walki spadała do 91, czyli tutaj trudno mówić tak naprawdę o jakichkolwiek dropach, ponieważ gra jest cały czas płynna, cały czas komfortowa i to w wyższej rozdzielczości, moi drodzy, niż te minimalne, bo mamy tutaj rozdzielczość natywną Full HD, a dodatkowo detale również wysokie. Kolejna gra, Dying Light, najbardziej wymagająca ustawienia detali, no najniższe, dodatkowo niska rozdzielczość, no i oczywiście rysowanie na minimum. O grze, czy możemy mówić płynnej? Moim zdaniem nie.
Generalnie możemy mówić o takiej konsolowej rozgrywce, czyli 30 parę FPS-ów. Tutaj ilość minimalna to 31, a średnia 37, czyli ta gra jest bardzo równa. Nie ma jakichś niby dużych dropów, ale minimalna rozdzielczość, minimalna szczegółowość detali i powiem, że nie grało się mi osobiście najlepiej, chociaż grać się da. No, możecie się poczuć jak na konsoli. No i czas na ostatnią grę w stawce, czyli Counter-Strike GO i ustawienia grafiki takie jak widzicie, rozdzielczość 1600 na 900. No i tutaj możemy śmiało mówić o w pełni komfortowej i płynnej rozgrywce. Średnia ilość generowanych klatek na sekundę to 111 i w zasadzie bez żadnych większych dropów. Przy rozdzielczości no, niższej oczywiście niż ta natywna monitora, ale jak najbardziej gra wygląda całkiem fajnie. No, nie jest to najnowsza produkcja, gra się bez problemu da. Ja już, moi drodzy, jestem tutaj po testach. Cały czas, tak jak mówiłem na wstępie, podłączony jest do komputera watomierz i dla zestawu nieobciążonego, kiedy wyświetlany jest pulpit, tak jak widzicie w tym momencie, pobór mocy, słuchajcie, nawet poniżej 30 W, tak jak przez pewien czas widzieliście, około 27, w tej chwili to jest jakieś 32 W i też delikatnie tutaj cały czas spada, znowu pewnie zaraz będzie poniżej 30 dokładnie. Natomiast zobaczmy jeszcze pobór maksymalny, to również jest interesujące. Maksymalnie podczas całych testów, syntetyków, gier, cała platforma była w stanie pobrać tylko 143 W. Ze spokojem tutaj nawet zasilacz 300 czy 350 W będzie dawał Wam jeszcze zapas mocy. No i czas na kilka słów podsumowania testów, gdzie przede wszystkim skupiłem się na graniu, bo to właśnie układ graficzny jest najmocniejszym elementem testowanego dzisiaj procesora oraz także tego, bo tutaj sobie pozwolę skomentować, jak wypada pod względem temperatury. I zacznę właśnie od temperatury. Byłem naprawdę bardzo miło zaskoczony. Testy przeprowadzałem na chłodzeniu Be Quiet Shadow Rock LP. Jest to chłodzenie, które nawet nie zostało zaprojektowane do komputerów, powiedzmy, takich typowo desktopowych, a typowo do komputerów typu HTPC. I myślę, że temperatury, które praktycznie nie przekraczały 50 stopni przy obciążeniu procesora, a maksymalnie dobiły przy 51 do 51 stopni przy na maksa obciążonym procesorze i dodatkowo jeszcze włączonym firmarku, czyli ta część procesorowa, karta graficzna też była obciążana. No to jest wynik naprawdę rewelacyjny. Tutaj to stosunkowo niskie jak na AMD TDP, daje o sobie tak naprawdę znać. Jest to bardzo chłodny procesor i to chciałbym na początku zaznaczyć. Jeżeli chodzi o pobór mocy, no tutaj oczywiście ten odnosi się do całej platformy. Zobaczcie, że ten pobór nie przekroczył 125 W, 124 W z małym kawałkiem. Po raz kolejny mam naprawdę rewelacyjny wynik. I co za tą cenę dostajemy? Jeżeli chodzi o wydajność, no to tutaj mam do czynienia przede wszystkim z układem, który w zupełności pozwoli nam na dosyć komfortową grę w te mniej wymagające tytuły i oczywiście też często w niższych rozdzielczościach niż Full HD. Nie należy o tym zapominać. Natomiast w takich grach jak na przykład Counter-Strike Global Offensive przy zmniejszonych detalach i rozdzielczości mamy ponad 100 FPS-ów, bez problemu można pograć. Zobaczcie gry bardziej wymagające, jak na przykład LoL, jak na przykład War Thunder. Tutaj też mamy zadowalającą płynność. Jeżeli więc chodzi o ogólną ocenę tego procesora, no to powiem szczerze, że w stosunku do ceny to mamy naprawdę układ rewelacyjny i myślę, że każdy, kto niewielkim kosztem chce zbudować kompletną platformę do pogrania właśnie w tego typu gry, które widzieliście w teście, no to w zupełności jest to układ wystarczający i się raczej nie zawiedzie. Natomiast pamiętajcie, że nie jest to układ graficzny przeznaczony przede wszystkim do jakichś wymagających gier. Zobaczcie, jak no, ta cała jednostka dusiła się na przykład chociażby w Dying Light. Tutaj mieliśmy tą płynność na poziomie 30 kilku, czasami 40 kilku klatek na sekundę i to przy niskiej rozdzielczości, maksymalnie niskich szczegółowościach detali gra nie wyglądała fajnie i ja bym tej gry na pewno przyjemną nie nazwał, mimo że ilość klatek, no powiedzmy, była na tym minimalnym poziomie. Taki zestaw, co więcej, jak widzieliście na tym filmie, linki do wszystkich podzespołów znajdziecie w opisie tego filmu, tam będą informacje o tej platformie testowej. Zbudujecie za niewiele ponad 1000 zł. Myślę, że to jest propozycja ciekawa, zwłaszcza dla osób, które mają jednak ten budżet ograniczony. Moi drodzy, ode mnie to jest na chwilę obecną na tyle. Test stosunkowo krótki, ale myślę, że wyczerpał tutaj tak naprawdę dla kogo jest to APU i przede wszystkim na co możemy liczyć. Ode mnie w tym momencie to jest na tyle. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę, no i do zobaczenia w następnych filmach.